No już! Szybciej!
Max, widziałeś, co on robi?
Ech, no.
Co za gość!
Oj, bez przesady, zaraz tam. Ruchy! Już! No! Ruchy!
O, matko!
Zobacz, ten gruby się wydostał.
Zawołajmy koguta.
Nie, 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 nie trzeba. Załatwię to. Hej, kolego, wracaj do środka. No dalej.
Tak! Świetnie ci idzie! Od dołu spróbuj!
No idź, idź.
Przesunął się trochę!
Przestań mnie ignorować. Ale no co jest?
O, dokładnie, a teraz idź! Nie, nie, od tyłu, w drugą stronę! Max, jak kogut zaganiał krowy, to je gryzł, wiesz?
Serio? <laughs> Trochę drastyczne, ale okej, stary, sam tego chciałeś.
O! Hej, Max, nic ci nie jest?
Nie.
Co tu się dzieje?
Spokojnie, nic mi nie jest.
Wypuściłeś wszystkie owce.
Kto, ja?
Hej!